Dzień dobry Państwu, nazywam się Jacek Kraj, reprezentuję firmę Ecofiber Kraków. Nasza firma od dwudziestu trzech lat zajmuje się dociepleniami budynków poprzez nadmuchy granulatów celulozowych pochodzących z recyklingu makulatury gazetowej. Podczas konferencji miałem przyjemność opowiadać o procesie termomodernizacji, tylko troszeczkę w innym aspekcie, gdyż pokazywałem przykłady termomodernizacji nowych budynków. Niestety ilość domów jednorodzinnych, która jest obecnie budowana, nie przekłada się na jakość tych budynków i doświadczamy praktycznie codziennie bardzo dużych problemów, jeżeli chodzi o wykonanie poprawne izolacji takich budynków. Budynki są ładne, natomiast nie do końca są wykonane zgodnie ze sztuką budowlaną. Jeżeli chodzi o rozwój branży termomodernizacyjnej w Polsce, patrzymy dosyć pozytywnie ze względu na liczne programy, które obecnie będą startowały, jeżeli chodzi o termomodernizację starych budynków. Będzie to również z bardzo dużym, bardzo dużym plusem dla nas jako mieszkańców tutaj, głównie Małopolski, która jest narażona na, szczególnie w okresie zimowym, na bardzo duży smog. Dobrze docieplony budynek wymaga mniej energii, mniej paliw do ogrzania takiego budynku, co automatycznie przełoży się na zdrowsze powietrze i na nasze zdrowie. Jeżeli chodzi o zagrożenia w branży termomodernizacyjnej, tutaj głównie chodzi o strefę projektową, o osoby, które są odpowiedzialne za e, na przykład pisanie specyfikacji takich, e, takich programów termomodernizacyjnych. Niekoniecznie e, te osoby e, mają wiedzę i kompetencje, jeżeli chodzi o, o to, jakie technologie zastosować. To nie chodzi o to, żeby wydać pieniądze, tylko żeby one były wydane mądrze.